Liczba osiemset pięćdziesiąt jeden tysięcy trzysta pięć jest podzielna jednocześnie przez dwa i pięć lub przez pięć i dziewięć lub przez trzy i dziesięć lub przez trzy i pięć. Teraz, aby to y, sprawdzić, będziemy wykorzystywać cechy podzielności przez, mm, przez dwójkę, przez piątkę, dziewiątkę, trójkę i dziesiątkę. I teraz, czy liczba jest podzielna przez dwa, ta liczba? Kiedy liczba jest podzielna przez dwa? Gdy ostatnia cyfra jest wielokrotnością liczby dwa albo jest parzysta, czyli gdy tu na końcu będziemy mieli zero, dwa, cztery, sześć lub osiem. Jest piątka, w związku z tym powiemy, że ta liczba na pewno nie dzieli się przez dwa. Czyli już w zasadzie ten przypadek nam odpada, tak? Sprawdzamy teraz cechę podzielności dla piątki. I teraz, czy osiemset pięćdziesiąt jeden tysięcy trzysta pięć jest podzielne przez pięć? Kiedy liczba jest podzielna przez pięć? Otóż liczba jest podzielna przez pięć, gdy na końcu e, ostatnia cyfra jest wielokrotnością liczby pięć, czyli zero lub pięć. W naszym przypadku jest. W związku z tym powiemy, że tak, ta liczba jest podzielna przez pięć. Czyli ja już tu sobie zaznaczę, tak, że mamy tutaj tą liczbę podzielną przez pięć, czyli proszę zobaczyć, w dwóch przypadkach byłaby prawidłowa odpowiedź i dla B, i dla D. Ale sprawdzamy dalej, czy dla dziewiątki będzie to ta liczba podzielna. I teraz, kiedy liczba jest podzielna przez dziewięć? Aby to sprawdzić, to już nie interesuje nas ostatnia cyfra, ale będziemy dodawać wszystkie cyfry do siebie i sprawdzimy, czy wynik dzieli się przez dziewięć. I ta cecha również dotyczy trójki. I teraz proszę zobaczyć, dodajemy cyfry tej liczby osiem plus pięć plus jeden plus trzy plus zero to jest dwadzieścia jeden. Jeszcze można dalej sprawdzić. dwa, bo dwadzieścia jeden to jest dwa dodać jeden, to jest trzy. I teraz czy trójka dzieli się przez dziewięć? No niestety nie. Więc cała ta liczba nie jest podzielna przez dziewięć, ale już mamy taką informację, że na pewno dzieli się przez trzy. Tutaj możemy już wykluczyć przypadek B, ponieważ na pewno ta liczba dzieli się przez pięć, ale nie dzieli się przez dziewięć, czyli już B odpowiedź odpada. Sprawdzamy teraz odpowiedź C. Czy dzieli się przez trzy? To już tutaj uzyskaliśmy odpowiedź. Na pewno ta liczba jest podzielna przez trzy, ale czy dzieli się przez dziesięć? Kiedy liczba jest podzielna przez dziesięć? Liczba jest podzielna przez dziesięć, gdy Ostatnia cyfra tej liczby jest zerem. Tyle wystarczy, żebyśmy wiedzieli. I teraz w takim razie już widzimy, że niestety ta liczba na końcu nie ma zera, więc nie jest podzielna przez dziesięć. Stąd też powiemy nie. Czyli ten przypadek również nam odpada, tak? Czyli przypadek C nie bierzemy pod uwagę, bo liczba na pewno dzieli się przez trzy, tak? Tutaj jeszcze nie zaznaczyłam sobie tym kolorem. Jest podzielna przez trzy, niestety nie jest podzielna przez dziesięć. I teraz proszę zobaczyć, już nawet tutaj widać, że ta liczba osiemset pięćdziesiąt jeden tysięcy trzysta pięć jest podzielna przez pięć i jest podzielna przez trzy. Czyli moja odpowiedź będzie D w tym przypadku. Ta liczba dzieli się przez trzy i przez pięć. Dziękuję.